A ty za co siedzisz? Za niezostawianie łapek w górę pod filmami Rutera. O ty gruba bulwo! Dzień dobry moi drodzy, znajdujemy się dzisiaj w grze Prison Simulator. Trafimy do więzienia, gdzie będę znęcał się nad osobami, które nie zostawiają łapek w górę pod moimi filmami. Jednak zanim przejdziemy dalej, daję znać, że otrzymałem od twórców 5 kluczy Steam do tej gry, więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, wystarczy, że polubicie ten materiał, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu odpowiecie na bardzo proste pytanie. Jaką karę byście woleli? 25 lat pozbawienia wolności czy 100 zł grzywny? Spośród osób, które wezmą udział w konkursie, wybiorę zwycięzców w sobotę 19 kwietnia o godzinie 20. Wtedy pod tym filmem przypnę komentarz z informacją, kto wygrał. A to więzienie to ruterowy zakład karny. Najlepsze jest to, że ja tu mogę stworzyć własnych więźniów i ich nazwać. Więc już wiecie, kto tu się znajdzie. Jak wy macie przede wszystkim wyglądać? Uznajmy, że wszyscy będziecie łysi i będziecie mieli wąsy. Takich tu nie chcemy. No dobra, początkowo chciałem, żeby wszyscy wyglądali tak samo, ale uznajmy może, że będzie ciekawe, jak będziecie się jednak różnić. Dobra, w wielkich bólach udało mi się przygotować 16 więźniów, którzy oczywiście są moimi widzami, więc mamy na przykład Tuptika, który zarobkowo zajmuje się hazardem. Jest jeszcze Laweku
Polski Rycerz, Piwo Piwo, Nekrojawa, Remaf, Ryba, Dobry Pingwin, Ciastko, Rafał Pudlarz, Piotr Kosior, Makuta Zul, Arkadiusz, Bartłomiej, Takseno.
i Białas. Takich tu nie chcemy. To lecimy. A, jeszcze mogę was przydzielić do gangów. No, no, no. To zaraz robimy wielkie gangi. To są grube bulwy. To będą grube bulwy. A to będzie gang. A, co by tu dla ruterowców pasowało? O, to będzie dobre. Co wy powinniście się nazywać? Trzeba będzie zrobić konkurs na nazwę widzów kanału Ruter. Na razie techniczna nazwa to Rutersi. A musi być ten trzeci gang? No, chętnie go tak naprawdę usunął. To będą małe pieski. Mam nadzieję, że losuj wszystkich nie wylosuje nowych osób, tylko was tu przydzieli. Uwaga. Okej. Gratuluję. Niektórzy z was są fajni, a inni zostali grubymi bulwami. Co my tu robimy? Co ty chcesz, chłopie? Gdzie my jesteśmy? Chyba jednak nie w Polsce. Cześć, Richard. Czy masz jakieś pytania? Nie, nie, ja sobie poradzę. Ja się znam na robocie. Nie mam pytań. Mam nadzieję, że zabrałeś podstawowy sprzęt ze swojej szafki i też mam nadzieję. A mogę to sobie wziąć? Skrzynka z bronią. To by się bardzo przydało. Tu potrzebuję jakiegoś klucza. Mam takie rzeczy? Nie. Kurde, ja nic nie mam. Nie, mam. Mam pałę? Mam pałę. O kurde, rozwalić to. Ja chcę broń. <gasps> Gaśnica. A mogę gaśnicę? Mogę gaśnicę. Dobra, biegniemy. A mogę tak zgaśnicować naczelnika? <laughs> Spokojnie, to tylko pranki. Dobry, gdzie jest ten naczelnik? Tu? Panie naczelnik, ja mam dla pana pewien prezent, proszę bardzo. Kurde, chyba za daleko. Panie naczelniku, dlaczego my nie jesteśmy w Polsce? Panie naczelniku, bo ja mam pewną sprawę. Uwaga.
Ej, naczelnik jaki wytrzymały.
Ty musisz być ten nowy.
Tak, dzień dobry.
Jak się czujesz nerwowo, co?
Czuję się dobrze, proszę pana.
Dobrze słyszeć. Darujmy sobie formalności, możesz mi mówić.
Panie naczelniku. No to niezłe darowanie sobie formalności.
Tutaj masz listę swoich obowiązków na ten dzień.
Udaj się do bloku z celami, biegnę. Gdzie są moi więźniowie? Jak oni dostaną z gaśnicy zaraz? Ciekawe kiedy podwyżki? Ty się nie interesuj takimi rzeczami, kurde.
Halo, gdzie więźniowie?
A, tu są moi koledzy. Dzień dobry. Tam się klepie. Ty, jeden z drugim. Masz z gaśnicy. Makuta Zul się rzuca. Jak się klepie tu wszyscy? Co tu się dzieje? Gaśnica nic im nie robi. No dobra. No to w takim razie będzie pała. Panie, no nie chcę się uspokoić. No, leżeć. Który jeszcze? Ciekawe, który wygra. Obstawiajcie, moi drodzy. Wow, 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 wow. Żyje ta? Już git? Bartłomiej? Tu też, a ten? Ten H jest ranny, ta? Dobra, lista obecności. Musimy tutaj jakimś licznikiem. Jest Piotr Kosior, jest Arkadiusz. Wszyscy zginiemy. <laughs> On jeden wie, co tu się będzie działo. Bartłomiej, co się chciał klepać ze mną. Co oni do mnie mówią? Ale niektórzy tu są agresywni. Ty czemu nie wyszedłeś, ciastko? Ej, zbiórka jest. Zbiórka? Po co? By mieć pewność, że wszyscy są obecni.
A może te zbiórki są tylko po to, by pokazać, że macie nad nami władzę, że nawet klopa nas wytargacie tylko po to, byś ty mógł zrobić klik na tym ustrojstwie.
Tak, mogę też sprawić, że ci w czaszce kliknie. Pobij.
Bardzo chętnie.
No to, kolego, doigrałeś się. Będziesz grzeczny? Wyjdziesz teraz? No, od razu wychodzi. No chodź tu. Proszę wyjść. Powiedziałem coś, tak? No to jeszcze raz dostaniesz, tak dla pewności. No wyjdziesz teraz, no wyszedł w końcu. Proszę się mnie słuchać, tak? Zgłaszam rannego. O, zabrali. No i bardzo dobrze. Dobra, idziemy postrzelać. A wy tam siedzieć albo leżeć. Kurde, nie zostawiali łapek w górę i co teraz myślą? Że na wczasach są? Dobra, co my tu mamy? Bierzemy pistolet. Pyk, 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 pyk. Widzicie, jak się dobrze strzela? Pyk, pyk. Kurde, jaki ja jestem urodzonym policjant. Znaczy dobra, bo czas mi się kończy, mam to szybciej robić. <laughs> Ja jestem powolny, ale skuteczny, tak? Lepiej dobrze strzelać, ale wolno, niż szybko, a niecelnie. I co? I co? I co? Cele 27, punkty 121, celność 95%. No idealnie. Dziękuję bardzo. Dobra, co my tu mamy? Jakieś przeszukiwanie paczek. Kto tu dostał przesyłkę? Bartłomiej. No zaraz sprawdzimy. Co tu jest? Uuu, czekolada. Tu co mamy? A, mogę otworzyć? No cukierki. Dobra, uznajmy, że tu wszystko. Niestety ubolewam nad tym, że niczego nie zabiorę. No to ta paczka została sprawdzona. Dobra, Białas. Co dostałeś i od kogo? No co to ma być? Wszyscy dostają to samo. Czekolada jak czekolada. Jak te moje. Chickensy. O, tu co mamy? Tabletki nielegalne. Pozostaw, zabierz, zabezpiecz. Zabierz. Ja sobie muszę dorobić.
Tu coś jest. Dragi. Oho, ho, ho, panie. Ja się znam na sprzedawaniu. Dobra, ty co chciałeś? Ty chciałeś 10 sourów. Przeszukiwanie paczek zrobione. Rutyna warsztat. By udać się na warsztat, najpierw przy pomocy klikera wybierz więźniów do pracy. Mam 5 więźniów wziąć. Kto? Bierzemy ruterowców, nie? Ty jesteś co? Ty jesteś gruba bulwa. No, nie będę ci przeszkadzał. Ty jesteś ruterowiec, nie? Znaczy ruterysi, przepraszam. Ej, gdzie ty sikasz? Arkadiusz, chodź, idziemy. Ty jesteś fajny, chodź ze mną. Rutersi najlepsi, nie? Ruters, chodź. Ty, Ruters, chodź. Za mną. Idziemy. Banda rutersów. Ej, a może tak przejmiemy to więzienie, co? Ja wam wybaczę wszystko. Co wy robicie? Ja się ich boję jednak. Chodźcie szybko. Biegusiem. Zapraszam do warsztatu. Dzień dobry. Dobra, panowie, musicie dostać coś. Jeden dostanie pilnik, drugi nóż, trzeci klucz, czwarty młotek, a piąty śrubokręt. Dobra, będę pilnować, żeby pracowali. Kto nie pracuje? Ten pracuje, ten pracuje, ten pracuje. Chyba pracują. O, a ty gdzie? Obijasz się? Ej! Ja mu nic nie zrobiłem! Co ty zrobiłeś, gościu? Co tu się stało? Wieźcie tego Rafała, jak on specjalnie się tutaj tak wyłożył. Ja nie mogę. Jaki leń specjalnie się wywalił. Ty, do roboty. O! Ogień! Gdzie? Gdzie? Gaśnica! Gdzie gaśnica? Ogień, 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 ogień! Gaśnica! W końcu się przyda! Do roboty! No chłop specjalnie to podpalił, żeby nie pracować. No gasimy to czy nie? To średnio nam to idzie, bym powiedział. Sytuacja opanowana. Kurde, masz z gaśnicy, frajerze. No i od razu do roboty. Gdzieś jeszcze jest ogień? A, tam jest ogień! Co się dzieje? Kurde! I wszyscy tu leżą. No co za niedorajdy. Co tu się stało? No i kolejny leży. No ja tutaj już nikt nie pracuje. Zarobiliśmy $29. To jest tragedia. Wszyscy zginiemy, ale on wie, on wie. Dobra, końcowa, zbierz więźniów. Do mnie, panowie, ale młotki odkładamy. Oddaj ten młotek. Za mną. Jak tak dalej pójdzie, to tutaj niedługo nikogo już nie będzie w tym więzieniu. Ciągle jakieś problemy z wami. Wszyscy wrócili. Znaczy, dobra, nie wszyscy. Całych dwóch wróciło. Wezwij więźnia za pomocą mikrofonu. Jakiś Joshua. Oddawaj to. Przeszukaj więźnia. Co tam masz przy sobie? Co my tu mamy? Porównaj dane oraz odciski palców wykonane przez policję tuż przed wysłaniem do placówki więziennej. Czy się zgadzają przyciski palców? No tak. Ja uważam, że zaakceptuj. Panie strażnik, proszę go zabrać stąd. Kolejnego więźnia? Dobra. Zapraszamy. O, temu to gorąco. Chodź, gościu, dostaniesz sobie z gaśnicy. Masz. Ręce zajęte, nie pobije mnie teraz. O kurde, dobra. No i ty, gagatku, się doigrałeś. To był test. To był test. O kurde, jaki on mocny. No, jednak nie. I było nie zadzierać. Panie Albert, pan się uspokoisz, dobra? Co pan tam ma przy sobie? Pewnie w gaciach. No miał!
Nie chcę wiedzieć gdzie, zabieramy to.
Higaan.
Przypał trochę, ale może jakoś się dogadamy. Zostawi mi to pan. A ile dajesz? A, bo tam się wybierało, kurde, mogłem więcej. No, jak zwykle. Wydaje mi się, że wszystko się zgadza. Spadaj stąd. Raz w życiu byłem miły. Co tam u moich wspaniałych widzów? Co? Co się dzieje? Prądu nie ma. Musiały bezpieczniki szlag trafić. Zajmie się tym ktoś? Mogę to sprawdzić. Bezpieczniki są w warsztacie, ale to chyba już powinieneś wiedzieć. O kurde, mamy latarkę, dobra, jest włączona. Jak tam pewnie będzie siedział chłop i się chciał napierdzielać ze mną. Oby tylko jeden. I co tu się będzie działo? Halo? Niby nikogo tu nie ma. I co? O kurde. Jesteś już przy bezpiecznikach? Tak, ale brakuje dwóch z nich. Zamykamy właśnie więźniów w ich celach, ale brakuje ciastko, ciastko z bloku B. Oj, panie ciastko. Dobra, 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 wyciągamy pałę. Ej, jest! Ty, ciastko. Ja tu tylko zamki czyszczę. Dobra, spacyfikuj więźnia mówią, no to proszę bardzo. Masz. Zachciało się, kurde. Dość już wystarczy, nie bij. Teraz nie bij. Czy to ty ukradłeś bezpieczniki? Tak, ja je zabrałem. I ja musiałem spróbować. Nie jestem tutaj bezpieczny. Nie interesuje mnie to. Wracasz do celi. Dobra, dawaj bezpieczniki, świnio. Gdzie jest drugi bezpiecznik? A faktycznie miałem dwa. Albo miałem ze sobą. To co z nim zrobiłeś? No i teraz trzeba będzie szukać bezpiecznika. A tu coś leży. Bezpiecznik jest, dobra. Ile roboty z tymi więźniami. Nawet mnie ten prąd. I wkładamy. Za pierwszym razem. I to jest koniec dnia? I to już? Naprawdę? Szybko ten dzień minął. Wszystko zrobione, przyjacielu. Na dziś już koniec. No, moi drodzy, ale na dzisiaj starczy mi bicia was pałą. Jeśli chcielibyście więcej przygód strażniko-policjanta Rutera w tym więzieniu pełnym moich widzów, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu. Chyba że chcecie tu trafić.